Hej, nie wyjechaliśmy dzisiaj, bo chyba trochę jesteśmy chorzy, ale za nami tęcza.
Co?
Trochę widać.
Trochę widać.
Ładno, Teosiu?
Ładna!
Teo, gdzie idziesz?
Nad morze!
A ty, Milaczku?
Nad morze!
No, jesteśmy zapakowani. Ups.
O!
Mamy po prostu bagaże 100 tysięcy, a może nawet jeszcze więcej.
Co się uderzył? O! Padłem.
No i zaczynamy.
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime.
Daj to ogonem.
Oh my, am I alright?
Komolyan nézel, Mogila.
Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
Za tobą tęsknił papa, wyślę do ciebie do SMS-a.
Teo, popatrz. Widzisz? Fajny? Popatrz, tutaj jest. Fajniutki, co? Wow, ulala. I całkiem blisko stacji.
A ja mam swój telefon, zobacz.
Świetny. O, teraz widać super. Tada.
Tak, był.
Proszę pana, a co to za rzeka?
Duna!
Nie, to nie jest Duna. Teoś, to Wisła.
Tisza.
Patrz, zawalił się most. Wow.
My z Olusem już naprawimy, nie bój się.
Naprawisz go z Olusiem.
Az a vírus miatt, a koronavírus miatt.
Dzień dobry, dzień dobry, <laughs> meldujemy się. Dzień dobry, dzień dobry, meldujemy się w Gdańsku. I co? Za nami krajobraz industrialny, dlatego że Milkę coś wysypało w nocy i właśnie byłam u lekarza to sprawdzić. Okazało się chuchaniem na zimne. Natomiast nie mamy pierwszego vlogaska z plaży, bo dzisiaj biegam po lekarzach. Na szczęście chuchamy na zimne, wszystko dobrze i dzisiaj ruszymy naszą podróż wreszcie. <laughs> Przejazd pociągiem był bardzo spoko. Oprócz tego, że było dużo ludzi, ale były przepiękne widoki. Widzieliśmy żurawie, sarny, bociany latające, także było przepięknie na tle wspaniałych rzepakowych pól. A dzisiaj, mam nadzieję, wyruszymy dalej. Także śledźcie nasze losy. <laughs> Pa! Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy w ogóle i jak tutaj dojść? Cicho. No, jestem zgubiona, ale popatrzcie, tutaj jest Gdynia. No dobrze wiedzieć, w którą stronę iść, prawda? GPS kieruje mnie w inną stronę. GPS kieruje mnie w inną stronę. Tutaj znak jest, że mam iść do Gdyni. Milka zasnęła. No zobaczymy, gdzie dzisiaj dojdę. Eksploruję Trójmiasto. <laughs> Także po prostu challenge. Challenge. I w ogóle tak strasznie zimno. Strasznie zimno. Aż nie mogę uwierzyć, że nagrałam porady, jak wytrwać z zmarszczkiem na twarzy, na plaży w upale. Masakra. Dobra. Jakieś tutaj krzaki. No, dobra, szukam przejścia. Oczywiście mogłabym wziąć Ubera, czy coś w tym stylu, ale no skoro już jesteśmy na wakacjach, no to wiecie, explore. Ulicy Wita Stwosza i Tetmajera to bardzo dobry znak. Super Gdańsk jest skomunikowany. Naprawdę tu sobie wszystko można obczaić. Wszystkie wjazdy. Wszystko jest super. Witam, kolejny dzień naszego pobytu w Gdańsku. Milka śpi. Idziemy na plażę tramwajem do Jelitkowa. Jesteśmy sami w tramwaju. W ogóle to za przypadek. I próbujemy się przekonać, że w Gdańsku są piękne plaże. Trzymajcie kciuki. Nadajemy na plaży w Jelitkowie. Kopa będzie się kąpał, tak? Jest piękna pogoda.
Nem tudom, hogy
Nadajemy na plaży w Jelitkowie. Jest bardzo pięknie.
az a patak ott?
Czyli dalej jesteśmy w Gdańsku, koło wyjścia 66.
Itt a patak, amit kérdezted, hogy az a Duna. Itt ez a patak, ott mögötte megvan az óceán.
Jest bardzo przyjemnie, a przed nami jest trasa, którą przepłynęliśmy niedawno, czyli z Gdańska do Helu i widać nawet kawałek Helu.
És az óceán a tenger.
Widać molo w Sopocie, także jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie.
Ez csücske, csücske.
Mila męczy jakąś bułkę. My wypiliśmy właśnie pyszną kawę.
Hát itt vagyunk az óceán, a tenger, meg óceán, mindig leoceánázom a tengert.
I co?
És vagyunk a tengernél, akkor én most fürdök egyet, mert ritkán vagyunk tengernél.
Zobaczymy, jak tam próby wejścia do wody.
Megmártózott.
Idziemy z Milą zobaczyć, jak tam. Właśnie przed chwilą chciałam nagrać super wejście Kopasa do wody, ale niestety mieliśmy małą przygodę kubkową. Na szczęście kubka jest ujarzmiona w worku, została złapana, schwytana. Teo powycierany.
Nie pozostał.
Sprót nie pozostał. Nasz wózek, który jest suszarką, transporterem, opieraczem i przewoźnikiem dziecka. A to James Bond. Jak było w wodzie?
Hideg. Ilyen hideg volt. Finom, óvatosan.
Smarujemy, smarujemy, bo chłopaki idą na plac zabaw.
Biztos, hogy ne fáj. Nem, gyere ide!
No, już jesteśmy po plaży, jesteśmy po plażingu. Jelitkowo bardzo piękne. Tutaj za mną ścieżka rowerowa, malownicza. Zaraz obok piękny park w Jelitkowie. Także przepiękne miejsce. Jestem zaskoczona mile. I polecamy Gdańsk Jelitkowo.
Fekete kutyát? Jó.
Damy do ogrodów gdańskich i tu jeszcze kwitną magnolie. Tu bzy. Chłopaki nie zwracają na to uwagi, bo biegną, oglądają robactwo przeróżne, ale ta dzielnica jest przepiękna, przeurocza. Jesteśmy zachwyceni. O, cudnie. Fajniutki, co?
Nem a miénkből, fel nem mászunk fel.
Bardzo nam się podoba.
Lego to jest na kocina.
Mert ott volt egy pókháló hátul.
A tutaj pan ratuje jeża.
Dlaczego uratuję?
No mnie przejechał pan jeża, widzisz, jest tutaj taki jeżyk. Jeżyk został właśnie uratowany i idzie tutaj do nas. Pan go uratował, wyszedł z auta i uratował jeżyka. To nasz ostatni dzień. Jesteśmy znowu na plaży w Jelitkowie, tak jak wczoraj. I jest tu przepięknie, przepięknie. Nie chciało nam się iść do centrum. Miasto zostawiamy sobie na inny czas. A teraz rozkoszujemy się plażą. Jest to bardzo fajny mini plac zabaw. Także idealnie obok kawiarnia. Czego chcieć więcej? Pozdrawiamy serdecznie. Dzięki za oglądanie. Pa!
Właśnie przyjechał Pendolino. Ten pociąg będzie w Krakowie w ciągu 5 godzin, a nasz będzie w Krakowie w ciągu 6 godzin. Dla nas ta różnica jednej godziny nie ma żadnego znaczenia, dlatego rozważaliśmy Pendolino, ale stwierdziliśmy, że w sumie w IC mamy własny przedział, więc why not? Hejka! Pa, pa, Czesiu!